Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Deathruna. Słuchajcie, dzisiaj mam pewien challenge, ale o nim powiem dopiero, gdy będę normalnie grał, bo jak widzicie, teraz przeszkadzam. Dokładnie tak, teraz przeszkadzam, także nic tu z mojego challenge'u, ale pewnie po tytule ogarniacie, chyba że będę przeszkadzał caluteńki odcineczek, to wtedy będzie inaczej. Tak, dokładnie tak, będzie inaczej, będzie inaczej, ale póki co zajmijmy się przeszkadzaniem. <clears throat> Dokładnie tak. Ho, ho, a jak ty nie zginąłeś? Bled god, ble, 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 ble. TNT Rain. O, umarł. <laughs> Jak dobrze, jak dobrze, dobra. Okej, czekamy, czekamy. Jeszcze nie wiem, skąd to TNT spadnie. Ale na zaś trzeba się przygotować i już to odpalić. Dokładnie tak. Ludzie tam niżej mają przerąbane. Przerąbane. Ojoj, za wcześnie kliknąłem. A to nieważne, to nieważne. I tak to jest trudny parkour, także... Beh. Du, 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 du. Bum! Ej no, ty, koksie, koksie, ty, ty, ty. Patrzcie na to, nie wierzę. Się nie wrąbał w strzałę. A tu co jest? Dobra, trochę go to powinno spowolnić. Make the water flow. Kliknąłem to, ale to jest dosyć wolne. Patrzcie, to też go nie trafiło. Ale kozak. A tutaj woda zniknęła. Wow, w co ja chciałem wbiegać? Ale dobra, tu kolego masz dobrze, także on dobiegnie, on dobiegnie. Ej, no co jest? <laughs> Nie mogłem trafić. <laughs> Ohohoho, chyba ci coś zniknęło. <laughs> Okej, to mi się udało, to mi się udało. Dobra. O, ktoś go wyprzedził! O nie, to zielony. <laughs> Tak, <laughs> skojarzyłem po niku. Czemu on się nie pojawił? To nieważne. To nieważne. Pa teraz się pojawił. Ale fakidło jedno, nie? A kurde. Kurde! Nikogo tu nie było. God damn it. <laughs> Okej, czekamy. No, ktoś chyba dziwnie zginął, że napisał this death. This death. No, dawaj, na zielono. A ty? Dawaj. Halo, bo tam ludzie zaraz dobiegną. Ej, kogoś zabiłem właśnie przez strzałę, widzę. LOL. Ha, tam to cały czas strzela. Okej. Chyba że ktoś miał legendarne lagi. Ej, nie zniknęło! A i tak się udało pokonać. Hehe. Halo, zielony, halo, halo. Halo! Odpal się już. Odpal, halo, pułapko. Pułapko, współpracuj ze mną.
Ta się już zdążyła zrobić żółta, to co? A poklikam. Aha, one time, okej. Okej, tylko raz można użyć. To wszystko jasne, to wszystko jasne. A już koniec. Ile mamy miejsc? 3 miejsca mamy. To brawo, brawo. Brawo, brawo. My lecimy na huba. Huba i lecimy tutaj. Alright, alright. I wołtujmy sobie na piątkę. Dobra, czekajcie. Tutaj coś było. Exit to hub, nie achievements, customization menu, change role. Ja chcę być random, random. Zrozum, grożę, ja chcę być random, nie chcę przeszkadzać. Ja tu mam challenge, dokładnie tak. I może teraz opowiem w międzyczasie o tym challenge'u. Już sobie zrobimy cięcie i przejdziemy do rundy. Otóż na dzisiaj sobie postanowiłem taki challenge, że może inaczej to opowiem, niż teraz chciałem to powiedzieć. Zazwyczaj jak startuję grę, no nie? To zazwyczaj albo sobie lecę na takiego chama na początku, czyli lecieć, przelecieć, no nie, może się uda, albo pół na pół, ale z reguły jest pół na pół, że tak chwilkę poczekam, skoczę i polecę. Dzisiaj mam taki challenge dla siebie, że będę leciał po prostu na maksa, będę leciał na maksa, od razu wylatuję, od razu szybkie jakieś boosty, po prostu bez zatrzymywania się, bez takiego większego namysłu, bez czekania, żeby kurde odpalili na kimś tą pułapkę, po prostu będę leciał, będę próbował, zobaczymy, czy coś mi się uda ugryźć dzisiaj w odcinku i myślę, że coś takiego będzie jak najbardziej w porządku. Dokładnie tak. Także tutaj sobie przeczekamy te 40 parę sekund i lecimy na koksa. Oh yeah, oh yeah. Dokładnie tak. Jeżeli wam się podoba ten challenge, jeżeli chcecie, żeby on zagościł na stałe w odcinkach z Deathruna, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i napiszcie chcemy. A jeśli nie chcecie, to napiszcie komentarz. Napiszcie komentarz. Graj jak chcesz. O. <laughs> Dokładnie tak. Tak będzie najlepiej. No. Także będę wszystko wiedział po tym. Alright. No to co? 20 sekund. Nie, to w sumie już się nie opłaca tutaj cięcia robić. To już cięcie zrobimy pomiędzy kolejnymi rundami, bo tutaj by to cięcie trwało dosłownie parę sekund, a to bez sensu. <laughs> Dokładnie tak. Także kto przeszkadza? Oni. Dobra, tu póki co pułapeczki nie ma. Także dobra. 3, 2, 1. Let's go! Lecimy! Projekt Chaos! Projekt Chaos! Czy tutaj mogę coś przeskoczyć? Oczywiście, że mogę! Oje! Oje! Dobra, przeskoczone na hardcora i lecimy wyżej, lecimy wyżej, lecimy wyżej. Dobra, The Tavern, 2 points, oh yeah. Dobra, lecę, lecę, lecę. Patrzcie na to, patrzcie na to, woo! Haha! <clears throat> Madahaka! Szybko, zanim wysadzą, zanim wysadzą. Alright, alright, to mi się podoba, to mi się podoba. Tutaj zanim mi wyłączą. Szybko, zanim wyłączą. Ach, god damn it, w ostatniej sekundzie. Ale dobra, wow. Okej, okej, okej.
Chyba raz po śmierci udało mi się wyskoczyć z czegoś takiego i się przeraziłem. Dobra, jak widzicie, na tryb kozaka tutaj niestety nie wyszedł, bo sobie zmarnowałem boosta, którego bym tutaj jak najbardziej użył, ale trzeba było go zmarnować. A w sumie tutaj mogłem skoczyć od razu. No nic, to moja wina, ale lecimy, to nieważne, to nieważne. On mnie wysadzi czy nie, lecimy na koksa. Próbuję, próbuję. Jak mi odnowi jakieś boosty dalej, będziemy skakali i będzie dalej zarąbiście. Okej, tutaj niestety, ale nie muszę się zatrzymywać. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Jak najbardziej, jak najbardziej. Dobre, dobre, to było okej, to było jak najbardziej okej. I mamy kolejny Parker, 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 Peter Parker, lecimy, lecimy, właśnie tak. Cześć kolego, czemu się tutaj zastanawiasz? Ktoś tu stoi, nie wiem, ale ja polecę, że jeśli by ktoś tutaj stał i sobie przelecimy, dobra, The Parade to gain 11 punktów, tak, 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 nie ma to jak łączyć języki, okej. Dobra, i tutaj mamy motyw, że nie możemy na takiego kozaka polecieć, bo jest przerąbane miejsce, ale już lecimy, już lecimy. Mamy teraz <clears throat> bardzo złego boosta odblokowanego, ale on mi się jeszcze tutaj przyda. I hopa, dobra, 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 jak najbardziej się udało. Lecimy tutaj, tego boosta jeszcze nie używam, bo tu jest za dużo wody, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Lecimy, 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 skaczemy, tutaj też ten boost mi się nie przyda, bo jest straszne miejsce do tych boostów. Wow, ale się udało, ale się udało, ale bomba, ale bomba. Okej. O nie, tu jest ściana, god damn it, ty ruro głupia, która mi to włączyła. Ale no nieważne, no nieważne. Już drugi raz mi tutaj nie odpalisz, także przykro mi. Nie, uff, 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 uff. Kurde, tutaj może mi się coś stać. Ach, god damn it! God damn it i nie będzie pierwszego miejsca. Przez tą głupią rurę. Napiszcie, przez tą głupią rurę w komentarzach, bo to tylko przez tą głupią rurę wszystko tutaj się stało. Także no niestety. O nie, ale sobie zwaliłem. Ale sobie zwaliłem, god damn it, zapomniałem o tej wodzie. No nic, no nic, no nic, no nic. Sobie teraz to na wodę użyję. Kurde, chciałem szybciej. Ale sobie przypomniałem, że to ta mapka trzecia jest. Ale no nic, ale no nic. Szybko. Jakieś pozycje, coś fajne, czwarte miejsce. No trudno, no trudno, no trudno. Było parę błędów, które można było zrobić lepiej, ale to zrobimy już w kolejnej rundzie. Znaczy ich nie, postaramy się ich nie zrobić. O właśnie, dobra. Na co tutaj głosują? Tutaj głosują na Sonika, także fajnie. Tutaj akurat mogę na koksa sobie przelecieć i będzie bardzo epicko. Dobra, widzimy się po cięciu w rundzie gotowej już. Także keep calm and eat bananas. Możecie to napisać w komentarzu <laughs> też, jak chcecie. <laughs> Okej, jesteśmy już na Soniku, słuchajcie, tutaj sytuacja wygląda tak, że tutaj boosta nie mogę użyć, gdyż bym się zatrzymał w danym miejscu i by mnie zestrzeliło. Także w tym momencie lecimy bez boosta, ale lecimy na koksa, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się, dokładnie tak, dokładnie tak. I pał! Dokładnie! Okej, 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 tutaj mnie nie wysadzisz, tutaj mnie nie wysadzisz, super, mamy dodatkowego boosta za to, że nic się nie stało, dobrze, woo! I tutaj, dokładnie tak, dokładnie tak, tu mi tego nie zrobisz, tu mi tego nie zrobisz, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I lava, super, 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 lecimy przez I lawę, elegancko. Życia mi nie zabrało, tutaj TNT spadają, to jest niedobre, ale super, super, I see light, I see light, tutaj mi wody wyleje, ale to nie da sprawy, nie, a dobrze, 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 głupia rura próbuje, ale nie może, superancko. Tutaj postaram się nie wpaść do wody, jak mi wyłączy to, bo prawdopodobnie mi to wyłączy i to będzie nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo. I tutaj zazwyczaj otrzymuję rakietami.
O właśnie tak, właśnie tak, o tym była mowa. Ale okej, teraz już nie ma opcji takiej, żeby mi strzeliła z tego. Bo myśli, że się gdzieś pojawiłem dalej. I lecimy na metę, patrzcie, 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 idealnie, idealnie, idealnie. Jest, na koksa poszło, pierwsze miejsce. Uff. Epicko, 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 naprawdę. Naprawdę. Aż mi powietrza zaczynało brakować z tego wszystkiego. Ale poszło super. Zobaczmy, gdzie są wszyscy. Tutaj woda ich zablokowała na długi czas. Także okej, dobra. Tutaj mamy koksów, jacyś tam lecą. Tutaj też, a oni już się na końcu przyczaili, znaczy ta rura się przyczaiła, albo rurek. No i co ty, rurku, zrobiłeś, po co to wyłączałeś? Mamy trzy miejsca już i patrz. Co to było? Co to było? Co to... Brawo! Brawo, po prostu brawo. <laughs> Co to było? Ktoś chciał przyszpanować i nie wyszło. I co? I warto było? Warto było? Warto było? Warto było i które teraz będzie miejsce? What the fuck? Co to było? Szóste miejsce, widzisz, a mogło być lepiej. <laughs> 5 sekund. Kto jeszcze zdąży? Kto jeszcze zdąży? Dawaj. Dawaj, no na co czekacie? Lećcie! I koniec! Hello! Hej. Na koksa się ta mapka jak najbardziej udała. Polecieliśmy, było fajnie. No dobra. To co? To kolejna, to kolejna. Kurde, same puste lobby. Tylko tutaj coś jest. Także dobra, no co możemy wołtować? A ja sobie na Prisona zagłosuję. Dokładnie tak. Ostatnio ta mapka u mnie się nie pojawiała długi czas, także będzie. O ile oczywiście vote wygra. Także no, widzimy się za chwilkę w tej oto mapce. Okej, jesteśmy już na mapie Legacy. Coś takiego, coś takiego. Już tutaj widzimy, jak ona wygląda. To nie była ta mapa, na którą głosowałem, ale to nieważne, to nieważne. Wszystko jest nieważne. Boost tutaj był kompletnie zbędny. O nie, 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 zablokowałem się o rurę jakąś głupią z góry. Co za głupie rury dzisiaj wszędzie. Ej no, co to miało być, widzieliście? A teraz sobie normalnie skakałem i nic. No trudno się mówi, trzeba nadgonić sytuację. Tutaj też wiem, że coś blokowało skoki. Także lecę tutaj, tutaj już było wcześniej wyrąbane, także nie muszę tutaj zbytnio coś robić. Tutaj, o, fuck. <laughs> O nie! A nie, dobrze, dobrze, dobrze. Po raz kolejny mi się udało dobrze wyskoczyć tutaj. Także propsy, propsy, propsy. Łup. Szybko! Jest! Dobra, tryb koksa, tryb koksa, tryb koksa. Elegancko, patrzcie, doskoczę. Jest! Super, super, super. Byleby tutaj nie odpaść, byleby tutaj nie odpaść. O, odpaliłeś pułapeczkę już zawczasu. Jakże mi przykro. Tutaj możesz odpalać, bo jestem świeżo po checkpoincie. Także he, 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 fuck, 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 fuck. Woo! Ale poleciałem.
Oho, yeah! Yeah, yeah, yeah! Dawaj, dawaj, dawaj. Kuźwa, bo tu TNT też latają, pamiętam. Ho, ło! Właśnie o wilku mowa, o wilku mowa. Dawaj, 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 Vertez! Uuu, jest! Pierwsze miejsce znowu! Udało się, super! Super, super, super. Elegancko. Pomijając ten początek, zarąbiście to wszystko poszło. Zarąbiście. Dobra, lecimy tutaj ogarniać, gdzie ludzie się blokują. W standardowych miejscach, z tego co widzę. Ale mnie gonił, ale mnie gonił. Ale mnie gonił tamten. <laughs> Jednak mu się nie udało. <laughs> I tutaj zobaczmy. No tak, razem stoicie. Nie musieliście za mną tak lecieć, byście mieli komu przeszkadzać tam wcześniej, bo tutaj zanim ktoś wam przybiegnie, to trochę czasu jeszcze minie, no. Właśnie dopiero dwie osoby lecą. Także okej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O! <laughs> Ups, nie pykło. <laughs> Kolejny na mecie, oni, nie wiem co oni tutaj kminią razem. Jednak to nie działa, powinni się cofnąć. Przeszkadzać innym osobom. Patrz, odpalaj mu to, no odpalaj. Patrz, on się zastanawia, patrz. A, <laughs> i by przeleciał normalnie. Ale jest, podium, dobrze. Hello, guys, hello, hello, hello. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, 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 cześć. I witaj ciebie, cześć, cześć, cześć. No, także tak, bardzo fajny odcinek, tak, podobał mi się ten tryb koksa, były emocje, było fajnie, także jeżeli wam się podobał odcinek, jeszcze nie zostawiliście łapeczki w górę, to macie na to czas, zobaczmy, wow! Legendary Price! 7500 tokenów! Co za wróżba, co za wróżba! Wow! <laughs> Okej, dostałem legendarną wróżbę, to jest szansa 1 na milion, także wow. <laughs> A dziękuję wam za odcinek, dzięki, że oglądaliście, jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie komentarz, wow, dostał legendę pod koniec. <laughs> Zaspoilerujcie im, o co? No, <laughs> dzięki jeszcze raz za wszystkie komentarze, za lajki. Widzimy się jutro o 14:00. Na razie i cześć, żółwiczek dla was! Woo!